Chodzi o to, żeby barberzy się wyedukowali też w tym, żeby nie bali się klientowi powiedzieć, że masz tutaj problem i że na przykład warto iść do trychologa i popracować nad tym.
Oczywiście. Tak. Ale on też powinien wiedzieć, w czym może pomóc takiej osobie.
Mhm.
No bo powiedzmy sobie szczerze, no on może dobrać odpowiedni szampon do skóry głowy, no bo on już będzie wiedział, tak, jakie P H jest potrzebne, jaki składnik będzie tutaj dominujący w tym szamponie. I wiesz, jest, jest gama produktów, tak? Czy taka osoba potrzebuje na przykład lepszego oczyszczania skóry głowy? On ma wyedukować. Czyli w pierwszej kolejności co on mówi? No, że fajnie by było tą skórę oczyszczać.
Mhm.
Czyli tak dogłębniej bardziej ja to nazywam. I w tym przypadku peeling skóry głowy byłby wskazany. I taki pan, który jest u tego barbera, który ma pierwszy raz wykonywany peeling na skórze głowy i on czuje, jak ta skóra się fajnie oczyszcza, wiesz, jeżeli on na przykład tam nadmiernie mu ta skóra głowy się przetłuszcza cały czas, czy ma, ma nadmierny łupież i nagle gdzieś tutaj w pewnym momencie cała pielęgnacja sprawiła, że pomaga, tak, redukuje gdzieś te jego negatywne odczucia, no to on będzie wdzięczny takiemu barberowi, no jednak, że, że, że post, po, po tutaj jest ta pomoc.
No oczywiście.
Nie tylko będzie miał piękną fryzurę, ale wiesz, i włosy będą lepiej rosły, tak? I, i komfort ten psychiczny będzie dużo lepszy.
Hmm.